Witam Was w poradniku z gry My Summer Car, w którym pokażę Wam, jak podpiąć kierownicę, pedały oraz skrzynię biegów. Ponieważ jak z kierownicą i skrzynią biegów jest łatwo, tak z pedałami trochę ciężej. Mało osób nagrało taki materiał, a wydaje mi się, że dużo osób potrzebowało taki materiał. Dlatego zapraszam Was do oglądania. Łapkujcie, subskrybujcie z dzwonkiem i komentujcie, bo no to rozwija kanał i będzie mi bardzo miło. Tak, a my już, moi drodzy, możemy sobie ładnie zacząć. I teraz tak, co robimy? Przechodzimy od razu, bez zbędnego gadania, Escape lub F1, aby wejść do menu. Następnie w menu klikamy Car Controls. Tak, no ja jeszcze jestem na tych rubrykach. I teraz, moi drodzy, najpierw będę mówił, co do czego jest, a dopiero wtedy weźmiemy i będziemy to wszystko ustawiać. Dlatego też, moi drodzy, pierwsze, tak, mamy skręt w lewo, potem mamy skręt w prawo. Dalej, jeżeli chodzi o kierownicę, tak, teraz mam pedały. Gaz, hamulec, sprzęgło. Tutaj mamy hamulec ręczny, który przynajmniej u mnie nie za bardzo działa. Teraz, jeżeli chodzi o skrzynię biegów, sekwencyjna, czyli bieg w górę, bieg w dół. Dalej mamy skrzynię manualną, czyli mamy bieg neutralny, pierwszy, drugi do szóstego oraz mamy bieg wsteczny. Tak, no tutaj mamy dalej, jeżeli chodzi o tą rubrykę, to tutaj mamy tak. Jakby jeżeli chodzi o ustawienia świateł, ustawienia wycieraczek, potem mamy kierunkowskaz w lewo, w prawo i tutaj mamy boosta. Dalej mamy tak, tutaj ustawienia prowadzenia, to się ustawienia prowadzenia, ustawienia, nieważne, ustawienia. Tutaj mamy, jeżeli chodzi o automatyczne sprzęgło, tak, ja akurat z tego nie korzystam. Dalej mamy, jeżeli mamy skrzynię manualną H-Shifter, to polega na tym, że po prostu musicie doznaczyć, jeżeli macie skrzynię manualną. Tak dalej tutaj mamy, jeżeli chodzi o te wszystkie czułości, tak, i tak dalej, ten tych pedałów, tak. Dalej mamy i tutaj to jest dosyć ważne, jak ustawiacie. Tutaj mamy, jeżeli chodzi o kierownicę, jaki macie obrót, tak? Ja mam 900 stopni, czyli 400, 451, 450 w drugą, tak? Dlatego mam 900 stopni. Wiecie, no możecie to sobie zwiększyć, jeżeli macie więcej, nie? No ja tutaj mam te... Można to ustawić bardziej? Tak. O, no to teraz to jeszcze tego nie ustawię. O, mam. Okej.
No tutaj ten, a no i jeszcze jedno z tych ważnych jest feedback. Tak, który polega na tym, jakby to jest taka większa trudność jazdy, czyli podczas gdy jedziecie, tak, kierownica wam będzie odbijała się, nie? Na drogach i tak dalej. Tak, ja tutaj sobie to mam niby nawet zmniejszone do 50%, tak, jeżeli chodzi tutaj o te wszystkie ustawienia tego feedbacka, lecz najczęściej mam to po prostu wyłączone. Jak ktoś się chce pobawić, może sobie włączyć. Ale dobra, moi drodzy, przechodzimy teraz do ustawiania. Więc tak, po pierwsze kierownica. Wiadomo, klikamy, tak, teraz każą nam przycisk, obracamy kierownicą w lewo. I teraz, moi drodzy, zobaczcie w tym miejscu, że jak odwrócę kierownicą w lewo, działa. Tak, wszystko tutaj śmiga i teraz tak, obracamy jeszcze w prawo i zobaczcie, że no wszystko działa jak najbardziej. Teraz tak, moi drodzy, zostawiamy na chwilę jeszcze pedały, ze względu na to, że to jest najcięższa rzecz. Dlatego też zostawimy to sobie na końcu i na początek to sobie po prostu to pominiemy i przejdziemy do skrzyni biegów. Więc tak, tutaj mamy, wiadomo, bieg w górę, bieg w dół. I teraz nic tutaj w tym nie ma trudnego, więc tutaj nie będę jakoś za dużo o tym rozmawiał. Tak shift up, no to możecie sobie, nie wiem, ustawić na powiedzmy tych wszystkich manetkach. Tak, jak tam macie. Ja z tego nie korzystam, więc ja to sobie akurat wyłączę. I teraz tak, moi drodzy, przechodzimy do manuala. Czyli tak, neutralny. I teraz, mianowicie, gra nie jest stworzona przez wielu twórców i to nie jest najwybitniejsza gra. Ja podczas gdy kliknę, aby ustawić neutralny bieg, nie chce mi to wejść. Ale jak ustawię sobie od jedynki do tam szóstki i jeszcze cofanie i podczas drogi będę miał u siebie luz, to w grze też będzie, mimo to, że w ustawieniach nie mam tego ustawionego. Dlatego też, moi drodzy, pomijamy neutralny bieg i przechodzimy do jedynki. Ok, moi drodzy, idziemy do dwójki, potem wam pokażę, dlaczego nie zaznaczam tego neutralnego, jak ktoś jeszcze nie zrozumiał. Ok, teraz tak, trójka, mam nadzieję, że wszystko tam dobrze robię, bo trochę się zagadałem. Piątka. Tak, chyba wszystko jest po kolei. Szóstka.
No i wiadomo, bieg wsteczny. Ok, moi drodzy, to mamy już. Teraz tak, ustawienie tam świateł, wycieraczek, ten kierunkowskaz w lewo, w prawo, boost. Tak, boost, wiadomo, możemy sobie ustawić, powiedzmy, nie wiem, na X-ie. W lewo ustawiam to sobie na manetkach. Dalej mamy lampy tutaj, gdzie w większości gier mam. No i wycieraczki damy sobie tutaj. Ok. Moi drodzy, to wiadomo, jak każdy chce, tak sobie ustawia to. Ok, moi drodzy, wiadomo, jeżeli mamy tutaj manualne, to musimy kliknąć H-Shifter. Ok. W takim razie, moi drodzy, tutaj zobaczcie jeszcze raz w to miejsce. I teraz uwaga, będę zmieniał biegi. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka i wsteczny. Moi drodzy, tak swoją drogą zobaczcie teraz w tym momencie, że nie mam luzu. Tak? Nadal nie mam luzu. Za chwilę, jak teraz zrobimy jeszcze pedały, wejdę do samochodu i pokażę wam, że bieg wsteczny jest, mimo to, że nie ustawiam go. Ale dobra. I teraz, moi drodzy, przechodzimy do najcięższego momentu, czyli pedałów. Co to jest takiego ciężkiego? Bo no jakby każdy stwierdzi, że tak samo, tak? Czyli teraz nie powtarzajcie tego. Klikam sobie, tak, każą zaznaczyć, no to dam gaz, nie? Teraz dam hamulec, nie? No to tak samo. I sprzęgło tak samo. Moi drodzy, zobaczcie teraz znowu w tym miejscu, że teraz mam na biało wszystko włączone. Mimo to, że nic nie trzymam. I teraz, jak dam gaz, zobaczcie, że teraz ten gaz jakby ucieka, w sensie jest na odwrót. I tutaj, jak ktoś nie przeczytał, jest nawet o tym informacja. Tak, aby najpierw, usunę to teraz i teraz już możecie robić razem ze mną, że najpierw musimy wcisnąć pedał u nas, tak? Następnie dopiero kliknąć, aby zaznaczyć. I teraz, moi drodzy, jak jesteśmy w tym etapie, puszczamy gaz. I zobaczcie, ja mam w tym momencie taki 3 minus. Musi być tutaj minus na samym końcu. Tak? Bo zobaczcie, jeżeli chodzi o kierownicę, w lewo jest 1 minus, a w prawo jest 1 plus. Jeżeli chodzi o pedały, teraz to znowu pokażę błąd, jaki większość osób robi. Czyli najpierw klikam, teraz mi każą zaznaczyć i daję hamulec. Zobaczcie, że teraz jest tutaj plus. A teraz jak wciskam hamulec, to hamulec się puszcza.
I znowu jest na odwrót. Dlatego też, moi drodzy, ustawiam w tym momencie porządnie, czyli wciskam hamulec. O, i teraz już mam porządnie. Widzicie? Proszę bardzo. I teraz oczywiście tak samo robimy. Jeszcze raz powiem. Wciskam sprzęgło. Teraz klikam, aby zaznaczyć. O, i już się nawet samo wstawiło, nie musiałem puszczać sprzęgła. O, i dopiero wtedy, no właśnie, puszczamy to sprzęgło, tak? Moi drodzy, w takim razie wsiadam do busika, tak? Wiadomo, tutaj, jeżeli chodzi o My Summer Car, nie tworzę na razie żadnych fabuł, które się znajdują w grze, po prostu ten. O, oj, spadło mi coś. Więc tak, tutaj, moi drodzy, ustawiamy sobie, o. I teraz zobaczcie. Chwila, włączę sobie może silnik. Na spokojnie, mam luz. Ok. Hamulec puszczę. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, o co mi chodziło. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. No tutaj akurat nie ma piątki, nie? Bo to jest tutaj tylko czterobiegowy. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, że teraz mam na luzie i jest luz. Mimo to, że w ustawieniach nie miałem jak włączyć, nie miałem jak zaznaczyć luzu. Tak, w sensie biegu neutralnego po polsku. A więc tak, moi drodzy, w tym momencie pokażę, że wszystko faktycznie działa. Dlatego też bieg wsteczny. Tak wiadomo, lewy kierunkowskaz, prawy kierunkowskaz to też tak po prostu dla zasady pokażę. I teraz, moi drodzy, zobaczcie. Jadę. Ja jadę. Ok. Teraz hamulec, sprzęgło. O, poczekajcie, bo jestem na fotelu na kółkach i jak wciskam hamulec, to po prostu mi odjeżdża, tak? Wiadomo, jak ktoś już ma kierownicę, to zapewne wie, o czym ja mówię. Tak, moi drodzy, dlatego też, jak sami widzicie, w tym momencie jadę na kierownicy, no i wszystko działa. Dlatego też, moi drodzy, jak coś, tak, i tutaj jak ktoś czytał, powiedzmy, mogę się jakoś zatrzymać? Bym poprosił. Ok? Moi drodzy, jak ktoś tutaj jeszcze czytał w międzyczasie, jakie ja tutaj mam przyciski, uważajcie, bo one mogą być różne. Moi drodzy, to co miałem powiedzieć, powiedziałem. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału. Łapkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się i cześć.